Związane z tym, co robię od dziesięciu lat. W zasadzie od skończenia dyplomu zajmuję się drukiem cyfrowym i w zasadzie w tej materii mm, cały czas eksperymentuję z papierami, z drukami. Taka refleksja na temat sposobu poznania świata przez człowieka, ale głównie przez właśnie matematykę, czasami religię, biologię. Najbardziej fascynuje mnie chyba matematyka i nauka, więc coś bardzo ciekawego. <laughs> Bardzo też może dla wielu ciekawego, tak w cudzysłowie, no, bardzo, bardzo mało może ciekawego, ale dla mnie fascynującego. Właśnie w obrębie liczby, w obrębie bardzo uniwersalnej, prostej formy, nawet czasami abstrakcyjnej, w obrębie rysunku technicznego, jej takiej pro, prostoty rysunku. Dlatego pozbywam się na przykład czasami takich elementów zbędnych, takich um, upiększających, takich wbrew pozorom takich kokieteryjnych, bo wydaje mi się niepotrzebne i wydaje mi się, że taka prosta, syntetyczna forma jest najbardziej ciekawa. Na trzecim roku studiów zafascynowałam tym językiem wypowiedzi, zresztą y, y, w pracowni profesora Romańko robiliśmy różne doświadczenia z, i z papierem, i z drukiem i uważam, że ta materia jest jeszcze nie wyeksploatowana do końca, jeszcze jest taka nieodgadniona właśnie materia, czy, czy warsztat w ogóle cyfrowy, a też fajne jest połączenie go z tradycyjnym warsztatem i taki rysunek, czyli pierwotny ślad narzędzia, jakim jest właśnie kreska, czy jakaś odbitka taka z matrycy tradycyjnej, jest tego doskonałym przykładem. Dlatego właśnie rysunek jeszcze w tym obecny i ta synteza formy, która pochodzi właśnie z takiego bardzo pierwotnego śladu, czyli odbicia jakiejś matrycy i takiej kreski prostej, syntetycznej. I w zasadzie od dziesięciu lat się tym zajmuję, jakby to mi wystarcza. Nie potrzebuję szukać już czegoś więcej, chociaż wydaje mi się, że każdy kolejny rok, każda kolejna praca jest zupełnie inna, to jak patrzę się z perspektywy dziesięciu lat, to one wychodzą z jednej ręki czy z jednej głowy, więc one są bardzo podobne, więc trudno jest teraz powiedzieć, dlaczego nie inne wybory. Często się zdarza tak, że jak widzimy pracę innych twórców, czy w moim przypadku kolegów ze studiów, czy przyjaciół, to podziwiam to, co robią i mówię, kurczę, jakie fajne rzeczy, czy, yy, chciałabym tak, ale każdy z was ma tą samą refleksję, każdy, to jest tak jak obcy język, każdy się posługuje swoim własnym jakby językiem i swoimi śladami. Dużo wystawiam i też, co mnie bardzo cieszy, coraz częściej prywatne osoby się do mnie zwracają z prośbą o na przykład zakup prac, co jest bardzo, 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 to, to najbardziej cieszy. Jeżeli ktoś na przykład chce pracę, pyta o, o jakość druku, i, bo z drukiem cyfrowym jest zawsze ten problem, czyli o trwałość tego druku, czyli takie żywe zainteresowanie tym i chęć posiadania na przykład takiej pracy i to mnie wtedy rozczula bardzo i cieszy, że to jest chyba najbardziej, najfajniejsze, bo po to też to robimy, prawda, żeby ktoś z tego czerpał, czerpał przyjemność. Tak naprawdę najbardziej interesuje mnie, interesują mnie próby zrozumienia świata przez człowieka.